Wakacje to politycznie nudny czas, w którym mało się dzieje. Być może tak jest, ale nie w powiecie wrocławskim. Tu trwa brutalna walka o władzę, a w jej tle mamy wątpliwe zachowania poseł Platformy Obywatelskiej Anny Sobolak, jej powiązania ze starostą Włodzimierzem Chleboszem, no i działania Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Marcin Tosz, ujawniamy.com, zapraszam. Powiat wrocławski zrzesza podwrocławskie gminy, na przykład Długołękę, Czernicę czy Siechnicę. Organizuje tam transport, remontuje drogi i tak dalej. Na pewno byłby ciekawym wątkiem podczas dyskusji o tym, czy powiaty są w ogóle potrzebne. Ale póki co są potrzebne. Przynajmniej pewnej grupie osób, która dzięki powiatowi wrocławskiemu żyje. Ta grupa to ludzie skupieni wokół posłanki Anny Sobolak z Platformy Obywatelskiej i starosty Włodzimierza Chlebosza, też członka PO. Anna Sobolak posłanką jest pierwszą kadencję. No i co tu dużo mówić, jeśli chodzi o jej pracę na rzecz regionu, to ludność po wsiach jeszcze nie śpiewa piosenek na temat jej sukcesów i chyba nie dlatego, że są niewdzięczni. Anna Sobolak w starostwie czuje się świetnie. Niedawno nachalnie promowała swoją osobę w budynku urzędu. Pani Anna, swoją drogą fajne gadżety, ale nie ma pani innych?
Nie ma w tym nic zdrożnego. Jakby to było miejsce, w którym na mnie oczekiwali, starostwo powiatowe, które też nie jest ani siedzibą senioralnej, to jest jakby, to nie jest rada powiatu, tylko rada senioralna powiatu. Obiecałam, przywiozłam, zostało to przekazane. Być może niefortunne zdjęcia, że jeden pan dyrektor czy drugi pan Sozański przekazuje te gadżety.
Mimo że niezbyt tak wypada, to Anna Sobolak nikt w tym nie przeszkadzał. Może dlatego, że starosta Chlebosz jest jej oficjalnym asystentem. A może dlatego, że jego córka jest jej asystentką. Jak sądzicie? W urzędzie są też pozatrudniane osoby politycznie związane z Sobolak, jak na przykład żona Roberta Leszczyńskiego, czyli radnego miejskiego PO z Wrocławia, czy też żona Wojciecha Gęstwy, to z kolei prezes Dolnośląskiego Parku Innowacji Nauki. Niedawno do sieci wyciekły rozmowy Sobolak z jednym z pracowników Wydziału Promocji Starostwa, którego prosiła o rozdawanie jej gadżetów reklamowych.
W czerwcu pan Krajewski został zwolniony ze starostwa powiatowego, ponieważ Ja nie chcę tutaj w tej chwili, wie pan, przytaczać, ale nadużywał, że tak powiem, swoje kompetencje, nadużywał dostęp do majątku starostwa powiatowego i to są rzeczy przez pana Włodzimierza Chlebosza, przez Zarząd Powiatu Wrocławskiego, przeze mnie, chociaż nie jestem stroną powiatu, nieakceptowalne, więc fakt, który on zrobił, czyli opublikował ten wątek na stronach portalu X, jest niczym innym jak działaniem w afekcie, a działaniem takim, żeby dokopać drugiej stronie.
Warto też wiedzieć, że poseł Sobolak trzyma z Renatą Granowską, wiceprezydent Wrocławia. To ta, której mąż po znajomości dorabiał w domu dziecka. Fajna ekipa, no nie? Zachowania Sobolak nie podobają się sporej grupie osób.
Natomiast próba rokoszu oczywiście jest. Są niezaspokojone ambicje kilku osób.
Co rzutuje też na poparcie aktualnej powiatowej władzy.
Dziwi mnie fakt, że po roku rządzenia, dobrego w moim odczuciu i sprawnego rządzenia w starostwie powiatowym, mamy do czynienia właśnie z taką sytuacją, gdzie osoby, które często nie są to osoby z... No dobrze, mówię tutaj konkretnie o panu Facholiku, który nie jest członkiem Platformy. Nie wiem, czy on jest głównym inicjatorem tego. Mam nadzieję, że nie. No, jakby od samego początku chciał zostać starostą. To jest tylko zaspokojenie wewnętrznych potrzeb poszczególnych osób, które powiedzmy w tym biorą udział, a są inspirowane tak, przez środowisko sobuckie. Tak to nazwę.
Środowisko sobuckie, czyli kogo pani ma na myśli? Bo myślałem, że pani powie, że inspirowane przez Michała, myślałem, że pani powie, że inspirowane przez Michała Jarosa.
Nie chciałabym tak autorytatywnie stwierdzać, ale tutaj to pan powiedział.
A nieprzyjemnych tematów jest przecież więcej. Do Centralnego Biura Antykorupcyjnego trafiły właśnie informacje na temat majątku samego starosty Chlebosza. Wątpliwości budzą oświadczenia majątkowe starosty. Te z dnia 7 maja 2024 roku, czyli z początku kadencji, i z dnia 31 grudnia ubiegłego roku. Znacząco się różnią. Wynika z nich, że w krótkim czasie Chlebosz zwiększył oszczędności o 370 tysięcy złotych, kupił działkę za 140 tysięcy złotych, zwiększył wartość domu o 50 tysięcy złotych i spłacił kredyty na kwotę około 268 tysięcy złotych. Łączny przyrost majątku i zmniejszenie zadłużenia około 830 tysięcy złotych. A warto wiedzieć, że jego wynagrodzenie netto wynosi około 12,5 tysiąca złotych miesięcznie, czyli około 100 tysięcy złotych za cały ten okres.
Nawet przy maksymalnych oszczędnościach różnica ponad 750 tysięcy złotych pozostaje niewyjaśniona. W oświadczeniach nie ma śladu żadnych dodatkowych dochodów. Brak w nich o informacji o darowiznach, spadkach działalności gospodarczej, sprzedaży majątku czy umowach cywilnoprawnych. Tym właśnie ma zająć się CBA. Macie więc obraz tego, co dzieje się w powiecie wrocławskim. Czy dojdzie tu do zmiany władzy? Słychać głosy, że to już przesądzone, choć na pewno zarówno Anna Samolak, jak i Włodzimierz Chlebosz będą walczyli do upadłego o to, aby było tak, jak było. Na dziś to wszystko. Marcin Tosz, dziękuję bardzo.